Znajdujemy się właśnie w Nowym Brzesku. Mamy do weryfikacji kolejny ciekawy przypadek. Budynek starszego typu, instalacja w stu procentach grzejnikowa. Porozmawiamy z klientem i sprawdzimy, co przynosi to połączenie.
Pompę ciepła mam od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a skłoniła mnie polityka i koszty węgla. No oczywiście miałem obawy, no, wszyscy mają obawy, a aczkolwiek no, <laughs> nie było to istotne w tym momencie. No, już mówimy, przechodzimy i przeszliśmy. Rachunków grozy nie było, po przeliczeniu wyszło na to, że taniej mi wychodzi ten prąd i pompa niż, niż piec. siedem tysięcy, siedem i pół tysiąca kilowatów rocznie i jest z tym uwzględnione mm, ogrzewanie, ciepła woda, no i całoroczny prąd. Korzystam z fotowoltaiki. Fotowoltaiki mamy siedem kilowatów. Komfort jest moim zdaniem chyba troszeczkę lepszy ze względu na mm, stałą temperaturę, wiadomo, jak i, i bezobsługowość. System jest wygodny, bardzo wygodny, <laughs> co tu kryć. Bardzo wygodny, bezobsługowy, bezawaryjny póki co. <laughs> Jestem bardzo zadowolony. Jest przewidziana podłogówka, ale w tym momencie od samego założenia do tej pory są tylko grzejniki w całym domu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku po założeniu był moment, gdzie w zimie było minus dwadzieścia, tam nawet parę stopni i pompa radziła sobie świetnie. Osoby starsze, no wiadomo, to tylko kwestia kosztów założenia, aczkolwiek bezobsługowość i wygoda, no to priorytet. <laughs> Dla mnie bomba.
Jak widać, starszy budynek, pompa ciepła i instalacja w stu procentach grzejnikowa. Nie grożą nam rachunki grozy, jeżeli urządzenie jest poprawnie dobrane, jeżeli ten dobór został przeprowadzony odpowiednio, no to to urządzenie jest jednym z najefektywniejszych źródeł ciepła.
Dokładnie.